A kuku, dzień dobry wam, witam, witam.
Bajo jajo.
A, no to pa, to by było na tyle.
<laughs>
Tak, to możemy w sumie kosić teraz, jak wypożyczyliśmy te przedmioty, bo nam wyszło taniej niż wypożyczenie przyczepy, dlatego wypożyczyliśmy też kombajn, to ktoś może jechać też drugim kombajnem, będzie szybciej.
trzydzieści pięć, tak?
He? Jezu, jakie ten, on ma koła podwójne, ten mój kombajn. A, bo tu jest ten, tu jest ten rów mariański, trzeba uważać. Czemu ten, czemu ten rów się tu porobił? Pole trzydzieści pięć, tak. Ale my zasuwamy. A Bartolo, Bartolini Bartłomiej gdzie?
Ja prowadzę.
Ja prowadzę. No nie wiem, my już jesteśmy na polu. No.
Chyba że jeden kombajn się zgubi w terenie. Nie wiem, na kimś...
Gdzie
Na kimś łące?
jedziesz na kimś?
Tak.
Gdzie ten Bartolini? Na mapie go nie widzę nawet. Pewnie się gdzieś w krzakach chował. No on... Nie widzę, jaką ma pojemność. cztery procent, a ma pięćset litrów. O Jezus.
Wiesz, czemu mnie nie widzisz na mapie?
Nie wiem.
Dobra, pojechałem w drugą stronę.
Na złe pole pojechał pewnie. Ach, co my mamy z tymi naszymi pracownikami?
Cicho, tym kądziem, uspokój się.
O matko. O Boże, widzisz, a nie krzmisz.
O, widzę taką czerwoną kropę. Zakładam, że to kombajn.
Fajnie, że to się tu pokazuje. Właśnie.
No.
No, pokazywało się tak z dupy. O, masz dziesięć procent. Si, si, clarito. O, matko bosko. Jadę i patrzę w telefon. O, faktura przyszła za telefon, a propos. Nomen omen.
Ty, bo teraz mam rozkminę. Czy ja zapłaciłem za swój telefon?
Żypok.
E, rozkmina życia to jest, czy zamknąłem samochód.
<laughs> Życie.
No przecież wiesz, czego ty chcesz.
No, fajne jest. Będziesz nas doglądać jako pani prezes przedsiębiorstwa rolno-spożywczego Werkobox.
Spółka z o o.
Ale o co ci chodzi? No, nie podoba ci się nazwa? Jaką byś chciała? Albo dziewiętnaście, a nie, to trzydzieści trzy. Albo na przykład mogłaby się firma nazywać Plony Uwerki.
Spółka z o o.
Albo, albo Werkowe Zboża.
Ale to już działalność jednoosobowa.
O, akurat.
Aha, chyba ja.
Dobrze, ale mi się muzyka włączyła z gry o Tron.
Aha.
Akurat taka epicka muzyka na koszenie z tego rzepaku.
Potem ci fakturę wystawię. No, może być.
A nie mogę wystawiać rury?
Ja jebie.
To schowam. Jak nie można.
Zabezpiecz sobie lepiej, wiesz?
<laughs> Mamy takie same czerwone rury. pięćdziesiąt jeden procent. Co mam mało? Czego mam mało?
Zbiornik masz mały.
Zbiornik jest, rura jest.
Do tej rury.
Wszystko się zgadza. Ten, co na kogutach jeździ. To też se włączę. A co mi tam?
Ty na kogutach to nie wszyscy mogą jeździć, wiesz o tym?
Ja mogę.
Ja też.
A, a takie rzeczy tu są. Co?
Kombinator.
Nie no, patrzę, co on ma tutaj na tym, że tak powiem, na dachu prawie, że. Możesz podjechać, to ci w biegu wysadzę, a ty mogłabyś już odwieźć sobie rzeczy. No cóż, no nie chcesz, to nie. Bez laski, łaski. No ciężko. Ciężko, ciężko.
Dobrze.
Tu niedaleko, do, do tego skupu, co tu go widać tam, o, o, do elewatora. No tak. No. <clears throat> A my ten header też mamy taki szeroki?
No. Ten sam kombajn.
Ten header nawet po bokach ma takie jakieś zęby do cięcia. osiemdziesiąt siedem.
Nie wiem, nie słyszę ich w ogóle.
Czemu?
To mam wyciszone.
Dźwięki całkowicie nic nie słyszysz?
Nic kompletnie.
Boże, bez sensu. Dlaczego?
A no, nie wiem, nie pytaj mnie.
Kogo mam pytać?
Czy teoretycznie mam czterdzieści procent głośności ogólnej? Otoczenia siedemdziesiąt, pojazdów pięćdziesiąt, postaci siedemdziesiąt. Czemu nic nie... No hello, nie mam pojęcia.
To ja mam wszystko na sto procent. No, otoczenie siedemdziesiąt, postaci siedemdziesiąt. Tylko że całą grę mam ściszoną do czternastu procent. Werka, jestem pełny!
No.
Było tyle jeść?
Muszę spuścić rury. Trochę rzepaku. Oj. Resztę już Bartek chyba skosi.
No ba.
A, ja się zastanawiam, czemu do przodu nie mogę jechać, a ja kół wciskam. <laughs>
No. No.
To dziwne. A, to z G P S-em się składa, no proszę. Jaka technologia.
Troszkę technologii.
Uwaga, spadające kombajny.
O matko.
Jezus Maria. Przepraszam. Matko, puściłem cię. No. No nie mogłem przez chwilę, nie wiem. Why? Siup. Proszę bardzo. A po co?
A po co?
To się, to się samo zwraca zaraz, jak skończysz kontrakt.
Aha.
Myślę, że tego nie trzeba kosić rzepaku. <clears throat> A jak wskoczę do paki, to mnie pociągniesz?
Ale ty mówisz o przyczepie czy o więzieniu? Hmm.
Nie odjechała mi.
Proszę cię bardzo. A ja wracam do nas.
Nie wskoczę tam chyba. Popsuli coś. Nie da się skakać po pojazdach.
No bo siły nie masz.
Czym jedziesz?
Ja też.
Dzień dobry. Sypej pani, sypej. Sypej, sypej. Ale się pięknie sypie. O. O, i dostaliśmy nawet więcej niż za wypożyczenie tego.
No i tak ma być.
Pyk. Hej! siedemnaście minut.
Kolejkę na alej.
Woda.
Co woda?
No, wykąpaliśmy się przy okazji. Chciałeś iść na tę wodę, to...
Gdzie woda?
Co?
Gdzie woda?
A tutaj, nie tu. O, proszę za mną. Idziemy do jeziorka. Siu! Plup.
A, no to tam, to tam masz... E, to tam masz, tam masz jeziorko i tam masz darmową wodę do szklarni.
Ale woda fajnie wygląda. Dlaczego, mamo? Jeszcze chcemy troszeczkę nad wodą. Mamo, możemy jeszcze się pokąpać?
Eee, eee.
Idzie Bekca. <laughs>
Ważniak!
O, co?
Bo w pysk dostajesz.
Byłem. Hi.
Siemanko.